Siema mordy, z tej strony Norek, a dzisiaj pragnę powiadomić was, że wraz z ekipą polskiego Lola postanowiliśmy wznowić serię Myths Busters, czyli obalanie mitów związanych z League of Legends. Na pierwszy ogień weźmiemy kilka mitów, które wymyśliłem wraz z chłopakami, ale od następnego odcinka to od was będzie zależało, co będziemy obalać, więc piszcie swoje pomysły już teraz. A więc zaczynamy! Mit pierwszy. Na sam początek sprawdzimy, czy Renektonowi uda się zdaszować przez ściany Yasuo. Czy może będzie z nim tak, jak na tym filmiku? Jak widzicie, nie. Ponieważ nie jest to skillshot, ani umiejętność celowana, którą normalnie Yasuo by zablokował. Podobnie jak Renekton skończy Vi używając Q lub Shen z próbą stauntowania Yasuo. Mit potwierdzony. Mit drugi. Następnie będzie zabójczy Relic Shield, sprawdzając, do kogo kill będzie należeć po wybuchu. Do posiadacza przedmiotu czy jego sprzymierzeńca. Kill należy do używającego przedmiotu, w tym przypadku Teemo. Mimo że sam przedmiot go nie zabił, a miniony świadczy o tym, że Teemo uderzył go po raz ostatni, a nie Yasuo używający przed wybuchem swojego E. Mit trzeci. Teraz jednak sprawdźmy, czy po użyciu Relic Shielda Yasuo dostanie asystę.
Kurwa mać, no nie.
Po nieudanej próbie spinamy dupy. Nie, Yasuo nie dostanie asysty, można więc powiedzieć, że został wykorzystany przez Teemo do zabicia Renektona, nie zyskując na tym nic. Mit czwarty. Czy Morgana może użyć ultimate'a na niewidzialne jednostki? Tak, gdy Morgana jest w pobliżu niewidzialnego czempiona, ma możliwość użycia swojego ultimate'a, który odkrywa cel na czas umiejętności. Mit potwierdzony. Mit piąty. Teemo używający blinda w Morganę okrytą swoją tarczą oślepi ją, czy też nie? Nie, tarcza Morgany ochrania ją również przed oślepieniem wrednego Teemo, co może przydać się szczególnie, gdy wrogi Teemo fokusuje waszego AD carry. Mit obalony. Mit szósty. Czy Nocturne ultujący Twisted Fate'a, który teleportuje się w inne miejsce, poleci za nim, czy też nie? Nie. Po kilku próbach stwierdziliśmy, że Nocturne nie poleci za TF-em. Stanie w miejscu, gdzie wcześniej był nasz karciarz, a następnie zacznie iść prawdopodobnie w kierunku, gdzie znajduje się TF. Mit obalony. Mit siódmy. Co się stanie, gdy Thresh oraz Blitzcrank użyją swojego hooka i graba w tym samym momencie w ten sam cel? Ciężko wysunąć z tego jakieś wnioski. Blitzcrank pod wpływem skończenia się hooka Thresha przyciągnął Yasuo do siebie. Mit ósmy. Czy grab plus flash przeciągnie cel do miejsca, gdzie flashnął się Blitzcrank?
Otóż nie dowiecie się, ponieważ nasz blitz okazał się mit Zeza. Po wielu próbach w pocie i krwi Xernaxowi udało się combo. Niestety jednak cel zostanie przeciągnięty w miejsce, gdzie grab został użyty.
Nie działa.
Mit obalony. Mit dziewiąty. Czy ściana Yasuo zablokuje autoatak Thresha? Nie wiem czemu, ale Thresh autoatakuje sobie Yasuo przez tą ścianę jakby nigdy nic, więc mit obalony, Thresh może autoatakować przez ścianę Thresha. Yasuo. Mit dziesiąty. Czy Yasuo ma możliwość użycia ultimate'a przy podrzucie Barona? Niestety nie. Nashor okazuje się być neutralnym aż do bólu, nie pozwalając na użycie erki Yasuo, no a szkoda. Mit obalony. Mit 11. Czy Blitzcrank grabujący Skarnera, który kogoś ultuje, przyciągnie go ze swoją ofiarą? Tak, Blitzcrank przyciągnie obu graczy, co nieraz może uratować sytuację. Mit potwierdzony. Mit 12. A co w sytuacji kopnięcia Lee Sina przez ścianę Skarnera ultującego swoją ofiarę? Otóż Lee Sin kopie tak mocno, że przeleci przez ścianę również ofiara Skarnera. I to byłoby na tyle na dzisiejszy odcinek po dość długiej przerwie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz oraz przeczytajcie opis, gdzie zachęcam do odwiedzenia mojego osobistego kanału. Nie zapomnijcie również powiadomić nas o swoich propozycjach na mity w kolejnych odcinkach w komentarzach pod tym filmem. Komentował Norek, trzymajcie się i miłego dnia. Czy wiedziałeś, że Morgany Ultimate może być metodą na wykrycie niewidzialnych czempionów? Na przykład takiego Teemo, którego zawsze w pierwszej kolejności trzeba się pozbyć. Pamiętajcie.